Kontrabanda przedstawia trzech kumpli. Zygi, Antek, Radzio.
Umówmy się, która normalna dziewczyna trenuje judo?
Nie judo, przepraszam bardzo, tylko kyudo.
W moim filmie pod tytułem Nie panikuj.
Judo!
Taki film jest.
Kurde.
Jest picie, ćpanie, taniec. Całują się. Gołe dupy są. No i napierdalanka.
Morderca! Morderca dzieci! Ty skurwysynu, ty!
Jest i cowboy, wariatka, i pistolety, i policja.
Spokojnie, Zygi, podchodzę, Zygi, uważaj, spokojnie. Noga za nogą, noga za nogą, noga za nogą, spokojnie, Zygi, podchodzę.
Dużo się dzieje, jak w dobrym filmie.
Jestem spokojny. Spokojnie. Nie, nie znamy się, nie ufamy sobie, posłuchaj. Zaufaj mi w jednym, okej? Jedna, jedyna sprawa i potem, kurwa, nie chcemy się widzieć, prawda? Zrobimy tak.
Już wkrótce. Zapraszam.